14 to dzień na żywo w TVN24. Zwróciła uwagę wicemarszałkowi Sejmu Ryszardowi Terleckiemu, że nie podoba jej się, jak rządzący traktują w Polsce kobiety. W odpowiedzi kobieta usłyszała obraźliwe słowo. Nagranie z tej sytuacji opublikowała posłanka Koalicji Obywatelskiej Barbara Nowacka. A z nami jest Marcin Kwaś. Szkoły są miejscem transmisji koronawirusa, tak przyznaje minister zdrowia i dodaje od razu, że mimo to placówki na razie jednak nie zostaną zamknięte. Dlaczego? To Adam Niedzielski tłumaczył na antenie Radia RMF. I jest z nami Małgorzata Telmińska. Dzień dobry, Małgosiu. Szkoły na razie nie będą zamknięte, a inne obostrzenia, na przykład paszporty covidowe czy możliwość weryfikacji przez pracodawcę zaszczepienia pracownika, jak to jest w innych krajach? Trwa dzień na żywo w TVN24. Już za chwilę wrócimy do historii 30-letniej pani Izabeli, która już za godzinę ulicami Warszawy ruszy Marsz Pamięci dla 30-letniej Izy. Marsz pod hasłem Ani jednej więcej. Arkadiusz Wierzuk jest z nami. Arku, jaka jest trasa tego? To fragment wstrząsającego reportażu i to wstrząsająca historia pani Izy, która zmarła w szpitalu w Pszczynie. Teraz będziemy to komentować z doktor Anną Parzyńską. I tragiczny finał koncertu w amerykańskim Houston. Tłum tak napierał na scenę, że niektóre osoby upadły i zostały zdeptane. Zginęło 8 osób, kilkaset jest rannych. O szczegółach tego tragicznego wydarzenia Jan Pachlowski. I to Jan Pachlowski. Będziemy oczywiście na kolejne informacje czekać. Wracamy do kraju. Od 20 lat nie było tak wysokiej inflacji. Teraz jest 6,8%. Efektem jest drożyzna, z którą mierzymy się każdego dnia. Jest też podwyżka stóp procentowych, a to oznacza wyższe raty dla tych, którzy mają kredyty hipoteczne. Ekonomiści mówią, że może być jeszcze drożej. Już jest drogo teraz, o czym przekonujemy się za każdym razem, choćby kiedy idziemy do sklepu, a ceny dla państwa dzisiaj sprawdza Aleksander Przybylski.